Cześć! Przeglądając różne politologiczne klasyfikacje partii politycznych, takie jak podział osiowy, dwuosiowy, diagram Nolana, trójkąt ideologiczny czy inne, można dojść do wniosku, że w dzisiejszych czasach pojęcie lewicy i prawicy, podział na te dwa pojęcia jest bardzo nieczytelny, nieostry, nieprzejrzysty. Dlatego też w dzisiejszym odcinku przedstawię to, czym moim zdaniem lewica jest, czym nie jest. Podkreślam moim zdaniem. I tego zdania nie należy oczywiście traktować w kategoriach jakiejkolwiek definicji naukowej, definicji politologicznej. Zapewne każdy wie, że podział na lewicę i prawicę wziął się z okresu rewolucji francuskiej. Ma to swoje korzenie już w wydarzeniach, które miały miejsce dobrze ponad 200 lat temu. Jest to czas wystarczający, by pojęcia zaczęły powoli zmieniać znaczenie. Nadal jednak można wyróżnić pewne cechy, które charakteryzują partie lewicowe. Jeżeli chcemy znaleźć jakieś cechy wspólne dla partii lewicowych, coś co je wyróżnia, odróżnia od partii prawicowych czy od centrum, no to na pewno musimy się odwołać do tego zawołania z czasów rewolucji francuskiej, czyli wolność, równość, braterstwo. Pierwsza podstawowa cecha, jaka charakteryzuje lewicę, to regulacyjne podejście do gospodarki, które wynika z postulatu równość. Skala i rodzaj tych regulacji będą się wahały od ostrożnych, socjalliberalnych, przez umiarkowane, socjaldemokratyczne, aż po śmiałe, czyli socjalistyczne. I jest rzeczą zupełnie naturalną dla partii lewicowych, że chcą na przykład wyrównywać szanse ludzi biednie urodzonych. Przykładowo rodzice Jasia są bogaci, więc płacą trochę większe podatki po to, żeby Staś, jego kolega Jasia, mógł pójść na te same studia co Jaś, na przykład otrzymując stypendium naukowe, dzięki czemu może sobie na przykład pozwolić na zakup odpowiednich pomocy naukowych, czy na po prostu wynajęcie pokoju, tak? Czy dojazdy ewentualnie na uczelnię. Stąd biorą się progresywne systemy podatkowe, stypendia, wszelkiego rodzaju ulgi, czy też wsparcie służby zdrowia, czasem całkowite finansowanie służby zdrowia z budżetu państwa. Jest to wyrównywanie szans. To wcale nie oznacza, że musimy dać wszystkim porówno. To chodzi o to, żeby dać wszystkim równe szanse. Przede wszystkim o to chodzi. Wydaje się to być pewnym paradoksem, gdyż tutaj pozornie równość prowadzi do ograniczenia wolności. Tymczasem pamiętać należy, że wolność nie może być nieskończona, podobnie jak tolerancja nie może być nieskończona.
Nie możemy dawać komuś wolności, prawa do tego, żeby ograniczał komuś wolność, żeby zabierał komuś wolność. Tak samo nie możemy tolerować nietolerancji, dlatego że wówczas zabijamy tolerancję de facto. Te pojęcia ogranicza po prostu zdrowy rozsądek i zasada, którą można ująć słowami Alexisa de Tocqueville. Wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Można się tu spierać, czy w imię tej wolności zabronić ludziom na przykład palenia na balkonach, no bo przecież sąsiad palacza ma prawo do pewnej przestrzeni osobistej, ma prawo do świeżego powietrza, ma prawo do wywietrzenia mieszkania i tak dalej. Oczywiście tutaj będą różne zdania, będzie pewnie dość zażarta dyskusja, natomiast jeszcze całkiem niedawno było to kontrowersyjne, jeśli chodzi chociażby o kluby nocne. Dzisiaj nie jest już niczym niezwykłym, że w takich miejscach często się po prostu nie pali. Można palić na zewnątrz, można palić w specjalnie przeznaczonych pomieszczeniach. Ale wracając do tematu. Jeżeli już dojdzie do tego, że zabronimy palenia na balkonach, to nie stanie się to dlatego, że chcemy ograniczać czyjąś wolność, ograniczać wolność palacza, wolność do jego nałogu, prawo do jego nałogu. Tylko stanie się to dlatego, że chcemy chronić wolność osób niepalących. Chcemy chronić wolność osób niepalących, chcemy chronić ich zdrowie i prawo do świeżego powietrza, czy prawo do wywietrzenia mieszkania. Partie lewicowe są z reguły partiami liberalnymi obyczajowo i światopoglądowo lub przynajmniej życzliwie neutralnymi. W Polsce słowo liberał funkcjonuje w znaczeniu bardziej takiego fana drapieżnego kapitalizmu. Tymczasem no, nie do końca o to chodzi. Jest to pewne nieporozumienie. W rozumieniu lewicowym wolność to nie tylko prawo do założenia własnej firmy na przykład, ale także do bycia sobą, do samorealizacji, do wyglądania jak się chce, do wyznawania religii takiej jak się chce lub też jej niewyznawania. I jednocześnie sprzeciw wobec zaburzenia tej równowagi, zaburzenia tolerancji. Dlatego lewica nie może na przykład przystać na dominację jakiejś konkretnej religii, czy narzucanie jakiejś konkretnej wizji świata przez pewną grupę społeczną całemu społeczeństwu. Skrajna prawica bardzo lubi wywracać kota ogonem i twierdzi, że to, co przed chwilą powiedziałem, to jest taka ideologia lewicowa, czy nawet lewacka. I ten właśnie punkt widzenia przedstawiony przeze mnie lewica stara się narzucać innym. Tymczasem jedyne, co lewica chce narzucić, to pewna nieprzekraczalna granica, poza którą pojawiają się już niepokoje społeczne, pewne konflikty, które mogą czasami przybrać ostatecznie formę protestów czy no, bardzo gwałtownego sprzeciwu.
A zatem podsumowując, partia lewicowa to taka, która w rozsądny sposób odwołuje się do wolności i równości i postuluje co najmniej równe szanse, daje człowiekowi w jego sferach osobistych wolność tak długo, jak długo ta wolność nie narusza wolności innych. I jest gotowa ograniczać wolność gospodarczą tak bardzo, jak jest to jej zdaniem konieczne, by zapewnić społeczną równowagę. Czy w Polsce mamy partię lewicową, czy w Polsce mamy lewicę? Sprawa nie jest taka prosta, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka i żeby zbytnio nie rozwlekać, no to postaram się krótko scharakteryzować trzy najważniejsze partie polityczne, trzy najważniejsze partie lewicowe w Polsce. Najważniejsze to znaczy takie, które no oczywiście obecnie one są w parlamencie, natomiast przede wszystkim takie, które w jakiś sposób są w stanie zaistnieć. Pierwszą będzie oczywiście Sojusz Lewicy Demokratycznej i tutaj no wiadomo, powszechnie wiadomo, jaki jest rodowód tej partii. Oficjalnie partia ta opowiada się za rozdziałem Kościoła od państwa, za wyrównaniem statusu par homoseksualnych z parami heteroseksualnymi. W programie SLD znajdziemy takie punkty jak głęboka korekta kapitalizmu, powstrzymanie narastających nierówności społecznych, wiele propozycji dotyczących na przykład regulacji pensji minimalnej czy walki z umowami śmieciowymi. Także no, teoretycznie jest to partia lewicowa, ale dlaczego mówię teoretycznie? Otóż Sojusz Lewicy Demokratycznej rządził w Polsce w latach 2001-2005 i sposób, w jaki partia ta rządziła, dalece odbiegał od no, takiego modelu lewicowego. Rządy SLD charakteryzowały się pogarszaniem warunków pracowniczych, charakteryzowały się bardzo dobrymi relacjami na linii państwo-kościół, a lewicowy marszałek Sejmu Włodzimierz Cimoszewicz nie dopuścił do procedowania ustawy o związkach partnerskich, o jednopłciowych związkach partnerskich autorstwa swojej własnej senatorki, pani profesor Marii Szyszkowskiej. Co więcej, partia ta wprowadziła eksmisję na bruk, a także zgodziła się na funkcjonowanie tajnych więzień CIA w Polsce w okresie wojny w Afganistanie. Zatem partia ta prowadziła, gdy rządziła, prowadziła politykę mało lewicową, politykę, która przypomina raczej która każe mi postrzegać tę partię jako taką, powiedzmy, trochę Platformę Obywatelską. Tak, sposób, w jaki rządził Sojusz Lewicy Demokratycznej, jest bardzo podobny do sposobu rządzenia Platformy Obywatelskiej. No tutaj różnice są naprawdę kosmetyczne. To wszystko w połączeniu z głośnymi aferami sprawiło, że Sojusz Lewicy Demokratycznej stracił wiarygodność, no i niestety do dzisiaj jej nie odzyskał. Z partii walczącej o władzę SLD stał się partią walczącą o przetrwanie. I tak naprawdę ciężko mi powiedzieć, czy partia ta, gdyby dzisiaj doszła do władzy, realizowałaby swój program, czy realizowałaby postulaty, o których głośno mówi, czy może postąpiłaby tak jak wiele lat temu. Drugą partią to jest oczywiście Wiosna Biedronia. Z tą partią jest troszkę kłopot, to znaczy partia ta odnosi się dość umiarkowanie do postulatów gospodarczych. Postuluje na przykład, czy postulatów społecznych, postuluje minimalną emeryturę 1600 zł, emeryturę, pensję minimalną 2700 zł, czy zniesienie kontroli skarbowych. No ale odnosi się w taki sposób bardzo, bardzo hasłowy. To są postulaty, które można znaleźć na stronie tej partii, natomiast nie są jakoś mocno rozwinięte. I nie ma też tych postulatów wiele, to jest raptem kilka, które wskazują na lekko lewicowy profil gospodarczy tej partii, a zatem w najlepszym razie można powiedzieć, że jest to partia socjalliberalna. I najbardziej kładzie nacisk na sprawy światopoglądowe, społeczne, na kwestie ekologii, ochrony zwierząt czy praw zwierząt, co zbliża te partie bardziej do partii nazywanych zielonymi. Lewica Razem. Ta partia spośród tych trzech kładzie największy nacisk na gospodarkę. Już trzy pierwsze punkty programu tej partii brzmią: państwo po stronie pracowników i pracownic, sprawiedliwe podatki dla wszystkich, państwo, które buduje mieszkania. Jednocześnie partia ta opowiada się za postępem światopoglądowym, obyczajowym i wspiera ekologiczne podejście do gospodarki. To sprawia, że jest to partia zdecydowanie i najbardziej lewicowa ze wszystkich trzech wymienionych. Niestety w przeciwieństwie do dwóch poprzednich jest niezdolna do samodzielnego zaistnienia w parlamencie. Jak więc widzimy, jakaś lewica istnieje, natomiast to istnienie jest bardzo niepewne, bardzo niestabilne. Mieliśmy przecież okres, kiedy lewicy w polskim Sejmie nie było w ogóle. Martwi mnie niski poziom wiarygodności tej koalicji, wynikający głównie ze sposobu rządzenia Sojuszu Lewicy Demokratycznej w latach 2001-2005.
Sondaże stale pokazują poparcie na poziomie około 10%. I martwi mnie też to hasłowe podejście do programów wyborczych. Martwi mnie to, że nie jest temat zgłębiony, że na stronie na przykład gdzieś tam pojawi się jakieś hasło, ale to hasło to nie jest poparte jakąś rozbudowaną analizą, tylko jest to po prostu hasło, dwa, trzy zdania wyjaśnienia i cześć. No, dla wyborcy, który szuka czegoś więcej, no to nie jest to wystarczające. Natomiast, żeby było sprawiedliwie, to muszę powiedzieć, że to jest zmora dzisiejszych czasów i to dotyczy nie tylko lewicy, tak po prostu postępują wszystkie partie polityczne. No i ostatnie, czy PiS jest lewicą? Takie twierdzenie pojawia się często w ustach polityków Konfederacji. Ja nie będę owijał w bawełnę, od razu powiem nie. Oczywiście, że PiS nie jest lewicową partią polityczną. Twierdzenie, że PiS jest lewicą, wynika tylko i wyłącznie z tego, że Konfederacja stara się pozycjonować jako jedyna opcja prawicowa w Polsce, co jest oczywiście, co ma niewiele wspólnego z rzeczywistością, ale taką mają strategię. Dlaczego PiS nie jest partią lewicową? No, <laughs> powodów, argumentów jest bardzo wiele. Przede wszystkim PiS jest przeciwko legalizacji związków tej samej płci, PiS wspiera silną pozycję Kościoła katolickiego w Polsce, PiS wspiera, czy też przynajmniej daje dobre warunki do funkcjonowania takich organizacji jak Ordo Iuris czy Fundacja Kaj Godek. Daje przyzwolenia na zachowania społeczne, które <laughs> dla lewicy są nie do przyjęcia. No i najważniejsze, czyli te elementy finansowe czy gospodarcze, te kwestie, za które tak chętnie ludzie chwalą PiS, no to niestety to nie jest podejście lewicowe. To, co robi PiS, to jest takie cyniczne, to są takie cyniczne zagrania, które mają po prostu za zadanie przynieść poparcie i zapewnić możliwość, zapewnić wybieralność, zapewnić szansę na dalsze rządzenie przy kolejnych wyborach. Natomiast te działania, które PiS podejmuje, nie wynikają jakby z jakiejś podbudowy ideologicznej. One nie wynikają z przekonań polityków tej partii. I jestem gotów się założyć, że Jarosław Kaczyński byłby piewcą neoliberalnego podejścia do gospodarki, byłby pierwszym prywatyzującym w Polsce, byłby takim Balcerowiczem do potęgi setnej, gdyby tylko mogło mu to zapewnić duże poparcie wyborcze. Zresztą nie kto inny jak on sam powiedział, że wiele lat temu w wywiadzie, że jego marzeniem jest to, by zostać emerytowanym zbawcą narodu. I na zakończenie taka uwaga. Co by nie mówić o obecnej lewicy w Polsce, jest to jedyna opcja, którą może poprzeć osoba, która, <laughs> że tak użyję tego hasła, ma serce po lewej stronie. Tak się nam niestety czy stety poukładała scena polityczna, że jest to jedyny sensowny wybór i w mojej ocenie nie ma większego sensu rozglądać się za politycznym planktonem. No dobrze, a ktoś za chwilę zapyta, a co z Szymonem Hołownią? Może on zapewni realizację niektórych przynajmniej postulatów? No może niektórych, może w jakimś ograniczonym zakresie, ostatecznie ma w swoich szeregach polityków lewicowych i odwoływał się też do lewicowych wyborców, gdy kandydował na prezydenta Polski. Natomiast oczywiście Polska 2050, jego partia, nie jest i raczej nie będzie partią lewicową. Choć należy tutaj dodać, że rzeczywiście nie jest to najgorszy z możliwych wyborów, jeżeli ktoś w jakikolwiek sposób czuje się rozczarowany lewicą do tego stopnia, że no nie jest w stanie oddać głosu na tę partię, na którąś z tych trzech partii, o których już mówiłem, no to Hołownia wydaje się takim najbliższym możliwym rozwiązaniem. Natomiast to, czego jestem pewien, to to, że na pewno jest w stanie, że jest w stanie przyczynić się do pewnego ucywilizowania dyskursu politycznego w Polsce, a to w dzisiejszych pisowskich czasach wydaje się już całkiem sporo. Cześć.